I żadna osoba tutaj na ziemi nie jest specjalnie jakaś dobra, czy ma jakieś specjalne sakramenty i przez to pójdzie do nieba. Nawet papież, jeżeli on nie przyjmie Jezusa jako Pana i Zbawiciela w swoim sercu, to nie pójdzie do nieba. Żaden ksiądz, żadna siostra zakonna. Jeżeli nie przyjmiesz Jezusa do swojego serca, to po prostu nie pójdziesz do nieba. Obojętnie jakim człowiekiem jesteś, czy dobrym, czy złym, czy masz pieniądze, czy ich nie masz, czy jesteś szczęśliwy, czy nie jesteś szczęśliwy. Obojętnie w jakiej organizacji religijnej jesteś, bo ja tutaj nie namawiam do uczęszczania do kościoła, tylko żebyście przyjęli ofiarę Jezusa do swojego serca. I co to znaczy? Co to znaczy dla ciebie? Ja wam opowiem, co zrobiłam trzy lata temu. Trzy lata temu ja poniżyłam w ogóle to, że ja mogę zasłużyć na zbawienie. Zrozumiałam, że ja nie mogę zasłużyć na zbawienie, że moje uczynki są niewarte, że one nic nie znaczą dla Boga. To, że ja się staram być dobra, to, że ja jestem dobra, to, że jestem moralna, to dla Boga nic nie znaczy. I uwierzyłam w to. Uwierzyłam w to, że dwa tysiące lat temu Jezus Chrystus wziął karę za mój grzech. I tak samo wziął za twój.